Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z pysznymi lodami domowymi, bez cukru, bez mleka, bez jaj, same owoce. Słuchajcie, same bananowe lody są przepyszne, są mega słodkie, są puszyste, delikatne i naprawdę porządnie chłodzą. Ale moje nowe odkrycie, czerwona porzeczka, nasz polski owoc, idealnie pasują, żeby dodać je do lodów bananowych. Słuchajcie, podnoszą tak smak tych lodów, że po prostu trudno w to uwierzyć. No cóż, tymczasem musicie uwierzyć mi na słowo, a jeżeli spróbujecie, sami się o tym przekonacie. Co robimy? Słuchajcie, ja mam kiść takich bananów bardzo dojrzałych. W środku one są dobre i rzeczywiście te bardzo dojrzałe są, wydaje mi się, że są najlepsze do tego, żeby zrobić te lody. Natomiast kiedyś robiłam też z takich świeżych bananów, z tym, że one muszą być rzeczywiście żółte, nie mogą być zielone. Były po prostu dojrzałe ładnie, ale nie były właśnie tak mocno jak te. I były też bardzo dobre te lody. Więc u mnie dzisiaj robimy z takich bananów. Jeżeli macie taki moment, że no banany już Wam, że tak powiem, dochodzą do ostatnich momentów, to warto go zamiast go wyrzucać, nie wyrzucamy jedzenia, tylko wykorzystujemy. Po prostu wziąć go, rozebrać, pokroić na kawałki i zamrozić. Mamy idealny podkład do lodów. Zatem pierwsze co, musimy rozebrać banany, pokawałeczkować i zamrozić. Zatem zabieramy do bananów. No, zobaczcie, w środku one są piękne i takiego banana kroimy na po prostu małe kawałki. U nas jeszcze lato, na pewno lody się jeszcze przydadzą, a są w 100% naturalne. Co teraz robimy? Ja wrzucam je do worka. I tak, kochani, zamykamy woreczek, wkładamy je do zamrażarki i to samo robimy z porzeczkami. Myjemy oczywiście, obieramy z szypułek i wkładamy również do worka do zamrażarki. Cóż dalej robimy z naszymi lodami? Banany były całą nockę. One są super zmrożone, dlatego po wyjęciu trzeba im dać chwilę, żeby one tak dostały powietrza. Myślę, że z 15 minut wystarczy. A tu mamy porzeczki, porzeczki są ładne, luźne, więc niech sobie trochę odpoczną. Będziemy potrzebować blender i naczynie, do którego będziemy naszą mieszankę lodową wrzucać. Dobrze, moi drodzy, myślę, że tutaj już zupełnie wystarczy Nam ocieplenie tych owoców, więc najpierw wrzucamy banany. Teraz porzeczkę. Wszystko blendować. Będzie głośno. Wyciągamy teraz to, co nam się pierwsze umieliło. Ale super puszyste wyszły. Lepiej w takich mniejszych porcjach, wtedy one łatwiej się przemieszają i nie trzeba się wspomagać tam grzebaniem w tym młynku w trakcie. I kolejny raz zaczynamy mielić. Dobrze. Zobaczcie, jaka piękna konsystencja kremowa. Piękna. Jaka kremowa konsystencja tych lodów. Przepiękne. Mamy cały pojemniczek lodów. Teraz wkładamy je tylko do chłodziarki i czekamy na moment, w którym będziemy się raczyć tak cudownymi lodami. Słuchajcie, bez mleka, bez jajek, bez cukru, bez konserwantów i cudów, które można włożyć do lodów. Swoje domowe lody. Proszę. Spójrzcie. Proszę bardzo. Dobrze, moi kochani, to cóż, warto spróbować te lody. Teraz przyzdobimy je jeszcze porzeczką. Cudowny deser. A żeby dopełnić, dodamy jeszcze troszkę orzeszków, które się doskonale z tym komponują, i migdałków.
Polecam Wam te lody. Bez jajek, bez mleka i bez cukru. Samo zdrowie. Ależ pyszne lody. Słuchajcie, niebo w gębie. Jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę i dajcie znać, jak Wam smakowały. Jestem bardzo ciekawa. Pozdrawiam Was serdecznie.